Siema, siema widzowie. Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją zeszłotygodniowego. Będzie o tym samym kładzie. Tylko patrzcie, ponieważ miało lać, pojechałem pod most. Zobaczyłem fajny wiadukt. No i co? Wyglądało niegroźnie. Ale jak widzicie, poszły dwa silniki oraz soczewka do Polara. Więc w dalszej części czeka nas przebudowa tego quada, na którą Was już teraz zapraszam. A teraz pokażę Wam na szybko, jaka jest różnica pomiędzy kamerką Polar i kamerką od D J I-a. Gdy się ściemnia. No bo idzie jesień i tak naprawdę często będziecie latali w warunkach, gdzie to oświetlenie już nie jest najlepsze. Zobaczcie, na Polarze wszystko widać. Latamy, gdy jest ciemno, ściemnia się, jasność tego obrazu jest dużo wyższa. Nic nie robiłem z goglami, kamery nie ustawiałem, po prostu ona chwyta więcej światła. Jedyną jej wadą jest to, że ma sześćdziesiąt klatek zamiast stu dwudziestu, tak jak kamera od D J I-a. Ale ewidentnie widać, że kolory na kamerze od D J I są wyprane, no i jest dużo, dużo mniej szczegółów w cieniach. Natomiast powstaje pytanie, na czym lepiej latać? Na kamerze, która ma sześćdziesiąt F P S-ów i więcej widać, czy na kamerce, która ma sto dwadzieścia F P S-ów, opóźnienie sygnału jest przez to sporo mniejsze i tak naprawdę bardziej czujemy, gdzie lecimy i jesteśmy w stanie bardziej dynamicznie reagować na to, co się dzieje. Do tej pory zawsze myślałem, że będę latał, gdy się ściemnia, na Polarze. No i tak też zbudowałem tego quada i to jest bardzo sensowne. Natomiast nie w sytuacji, gdy latamy w nowym miejscu i tak nie do końca ogarniamy, co będziemy musieli zrobić. Czasami krótki czas reakcji jest na tyle potrzebny, że no ciężko jest na Polarze zareagować i się nie rozbić. Na kamerze od D J I lata mi się zdecydowanie lepiej, nawet jeśli nie widzę, dokąd lecę. Część z Was pewnie zapyta, kurde, czemu nie wymienisz dwóch silników, tylko wymieniasz wszystkie cztery? Okazało się, że nie mam już silników tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt od T-Motora. Zostały mi tylko tysiąc siedemset pięćdziesiąt. I pomyślałem sobie, że skoro na drugim kładzie mam tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, no to w tym kładzie zamontuję sobie tysiąc siedemset pięćdziesiąt i porównamy sobie, jak to lata. W sumie różnica na wadze całego kłada jest na poziomie pięciu gramów. Natomiast różnica w ciągu to już sześćset gramów, czyli całkiem sporo. Więc jestem bardzo ciekaw, jaka będzie różnica w charakterystyce lotu i jak bardzo będę musiał poprawić tune, żeby fajnie latał quad. Ale zanim zrobimy tuna, to trzeba wymienić silniki. Jak widzicie, Pracuję na takiej niebieskiej macie. Kilka osób pod ostatnim filmem zapytało, co to za mata. Tutaj macie zdjęcie. Jest to mata od Wellmana, taka typowa mata do lutowania, zrobiona z wysokotemperaturowego silikonu. Wytrzymuje do pięciuset stopni. No i bez problemu na tym możecie sobie lutować. Polecam taką matę. Na pewno nie używajcie takich zwykłych mat do cięcia, jak ta zielona, co mam pod klawiaturą tutaj po lewej stronie, bo one przy każdym dotknięciu lutownicą zaczynają się topić. Śmierdzą, wyglądają brzydko i trzeba czyścić grota. Więc lepiej zainwestować w taką niebieską i mieć święty spokój. Innym dobrym patentem jest używanie kleju superglue na brzegu ramion. To znaczy, jeśli nimi w coś walniecie, no to dajecie superglue. To zatrzymuje dalsze rozwarstwianie i punktowo w tym miejscu wzmacnia karbon. Kolejnym dobrym patentem, chociaż nie jestem pewien, czy patent to właściwe słowo, jest posiadanie drukarki trzy D, bo bardzo często trzeba sobie coś dorobić. Jakiś mount pod kamerkę, podkładki pod silniki, być może soft mounty albo uchwyt na kamerkę. Wszystko to zaraz zobaczycie. W oryginalnym Apexie od Impulse R C wszystkie plastiki są zrobione na wytłaczarce, przez co jakość wykonania oraz wytrzymałość jest na naprawdę wysokim poziomie. W klonie od Ready to Sky jest to oczywiście druk trzy D na drukarce typu F D M. Jedyny problem to fakt, że ktoś wydrukował na dwóch obrysach z bardzo małym wypełnieniem, przez co ten wydruk nie ma wytrzymałości. Czarę goryczy przelewa jeszcze fakt, że to jest na warstwie rzędu zero dwadzieścia pięć, przez co wygląda dość obleśnie. Z lewej strony dla porównania jest mój wydruk. Warstwa zero piętnaście, cztery obrysy, sześćdziesiąt pięć procent wypełnienia, pancerne, a różnica w wadze to tylko zero przecinek osiem grama na jedną stopkę. Jak dla mnie warto. Jak pierwszy raz składałem tego quada, to wziąłem sobie takie standardowe uchwyty na kamerę. Niestety okazało się, że ona zbyt bardzo wystaje i prawdopodobnie dlatego też soczewka pękła. Więc postanowiłem wydrukować nowe uchwyty, troszeczkę cofnięte, więc szybko w Fusion zrobiłem projekt, rachu ciachu, drukujemy i mamy głęboko osadzoną fajnie kamerę. Ostatnią rzeczą było wydrukowanie bumpera do bottom plate'a, który zabezpiecza kamerę i sprawi, że na bando będzie można sobie dłużej polatać. A, jedna sprawa. Jak wymieniłem sobie silniki tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt na tysiąc siedemset pięćdziesiąt, no to logika podpowiada, że będą słabsze. Ale chcę Wam coś pokazać.
Wychodzi na to, że tysiąc siedemset pięćdziesiąt dla tego samego śmigła generuje więcej ciągu. I to już od pięćdziesięciu procent to widać. Przy maksymalnej mocy to jest różnica prawie kilo dwieście dla całego kłada, czyli kosmos. No ale wiadomo, nie latamy na sto procent gazu, większość z nas nie przekracza pięćdziesięciu i nawet przy pięćdziesięciu procentach jest ponad sześćset gramów różnicy. Jak dla mnie super. Zobaczymy, jak to się przełoży na długość lotu i zajeżdżanie baterii. <laughs> Ostatnia rzecz, o jakiej Wam dzisiaj opowiem, to klasa wytrzymałości śrub. Nie wiem, czy wiecie, ale od tego zależy, czy gniazdo w śrubie szybko się wyrobi, czy też nie. Od tego też zależy, czy gwint na śrubie, gdy wkręcamy w silnik, szybko się uszkodzi, czy wytrzyma. Poważne firmy, które dbają o jakość, używają tylko dziesięć dziewięć i dwanaście dziewięć. Do bardziej takich narażonych na rozrywanie połączeń oczywiście dwanaście dziewięć. Jeśli kupimy chińską ramkę, to na bank będą tam śruby o znacznie niższej wytrzymałości. pięć osiem, może nawet cztery osiem, czyli śruby, które nadają się w zasadzie do śmietnika. Ja je od razu wyrzucam i żeby uniknąć problemów w przyszłości, zastępuję śrubami z wyższej klasy wytrzymałości. Na ogół dwanaście dziewięć, czasami dziesięć dziewięć. A tytanowe śruby albo z aluminium? O tym będzie osobny odcinek, bo to jest temat rzeka. Silniki wymienione, to trzeba iść polatać. Miało lać, więc pomyślałem sobie, dobra, jedziemy pod jakiś wiadukt, jak będzie lało, to i tak tam można spokojnie latać. Zwłaszcza że cały dron jest wytaplany w P V B, to jak jakaś jedna czy druga kropla wpadnie, to raczej nic się nie stanie. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu padało, jak jechałem samochodem i przestało, a nawet wyszło słońce, jak już zajechałem pod wiadukt. A więc idealnie się złożyło, można drona oblatać, zrobić na szybko jakiś pit tune i myślę, że dalej będziemy w kolejnych odcinkach testowali, jak lata dron na tych silnikach. Parę osób pytało, jak ustawiam drona. Kiedyś zajmowało mi to bardzo dużo czasu. Teraz ładuję presety, odrobinę je zmieniam i latam. Zaczynam od presetu z filtrami, wybieram Clean Build z filtrowaniem R P M. Kolejno wlatuję Tune Superfly F P V Freestyle pięć cali, oczywiście z filtrowaniem R P M oraz pod sześć S z kamerą H D.
Na koniec mnożnik na jeden jeden, stick response na jeden jeden. Może być tak, że on będzie trochę jeszcze za luźny, nie do końca będzie chciał robić to, co wy od niego oczekujecie, to wtedy jeszcze podnosicie ten slider, który nazywa się Tracking P I D Gains. jeden piętnaście to może być trochę mało, ale to oczywiście zależy od waszych indywidualnych preferencji. Tylko żeby nie było, te ustawienia, które wam pokazałem, są dobrane do mojej ramy i do mojego hardware'u. Jeśli macie inny hardware, musicie troszeczkę sami pokombinować. Jeśli macie czysty build i sztywną ramę, to różnice nie będą duże. Bo prawda jest taka, że jak się zrozumie kilka podstawowych rzeczy, to pidowanie staje się dość łatwe. Ale może tym zajmiemy się w którymś z kolejnych odcinków. Dzisiaj do wygrania macie silniki. Silniki do budowy czwórki albo bardzo mocnej trójki. Są to silniki T-Motor F dwadzieścia, wersja druga. I tutaj uwaga, zwycięzca będzie mógł sobie wybrać albo silniki pod cztery S, czyli trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt kilowatów, albo silniki pod sześć S, dwa tysiące osiemset kilowatów. Żeby wygrać, napiszcie mi w komentarzu, gdzie będziecie latali, jesienią, zimą, ogólnie jak będą niesprzyjające warunki. Ja latam pod wiaduktem, ale może macie jakieś lepsze pomysły, gdzie można sobie polatać, gdy na zewnątrz jest deszcz, leży śnieg i ogólnie masakra. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka i do następnego razu.